PeterPigeon i Whiskers the Cat, przygoda na plaży. PeterPigeon trzepotał skrzydłami podekscytowany, krążąc nad piaszczystą linią brzegową. Słona morska bryza mierzwiła jego pióra, a widok lśniącego, błękitnego oceanu sprawił, że zagruchał z zachwytu. Poniżej Whiskers the Cat ostrożnie stąpał po ciepłym piasku, machając ogonem, gdy przyglądał się scenie. Jesteś pewien, że to dobry pomysł, Peter? Zapytał Whiskers, patrząc na falę. Koty i woda zwykle się nie mieszają. Och, chodź, Whiskers, plaża jest pełna zabawnych rzeczy do zrobienia, zawołał Peter. Możemy budować zamki z piasku, gonić kraby, a może nawet znaleźć jakiś skarb. Na wzmiankę o skarbie uszy Whiskersa nastawiły się. Skarb. Mówisz? Cóż, to brzmi intrygująco. Ale od czego zacząć? Peter zniżył lot i wylądował obok Whiskersa. Jego małe stopy wzbijały ziarenka piasku. Zbadajmy brzeg. Widziałem coś błyszczącego w pobliżu tej dużej skały tam. Razem dwaj przyjaciele skierowali się w stronę skały. Peter podskakiwał do przodu, dziobiąc ciekawie muszelki i kawałki drewna, podczas gdy Whiskers ostrożnie unikał nadepnięcia na coś zbyt miękkiego. Kiedy dotarli do skały, Peter skierował skrzydło w stronę małego, na wpół zakopanego przedmiotu. Patrz, świeci! Zaćwierkał Peter. Whiskers ostrożnie kopał łapami, aż odkrył mały złoty medalion. Jest piękny, ale skąd się tu wziął? Właśnie wtedy przerwał im głośny skrzek. Mewa wylądowała w pobliżu, podejrzliwie im się przyglądając. Ahoj, ten medalion należy do starego kapitana Gulbika. Zgubił go lata temu w burzy, tak. Peter nastroszył pióra. Kapitanie Gulbeku, gdzie możemy go znaleźć? Mewa przechyliła głowę. No cóż, mieszka po drugiej stronie zatoki. Mogę cię do niego zabrać, jeśli nie przeszkadza ci mały lot. Peter chętnie się zgodził, ale Whiskers się zawahał. Latanie to nie moja specjalność. Mewa zachichotała. Nie martw się, szczurze lądowy. Przy nabrzeżu jest łódź. Przyjazny rybak czasami pożycza ją stworzeniom. Więc Whiskers podreptał do małej łodzi i z niewielką pomocą Petera i Mewy wyruszył w rejs przez zatokę. Delikatne kołysanie początkowo go zdenerwowało, ale wkrótce odkrył, że jazda sprawia mu przyjemność. Tymczasem Peter i Mewa szybowali nad nimi, prowadząc Whiskersa na drugi brzeg. Kiedy dotarli, powitała ich stara, siwa mewa w podartym kapeluszu kapitańskim. Co to jest, goście i kot, nic mniej, zaskrzeczał, patrząc na Whiskersa z ciekawością. Peter z dumą wręczył medalion. Kapitanie Gulbek, znaleźliśmy twój skarb. Stara mewa szeroko otworzyła oczy. Kurczę, mój dawno zaginiony medalion. Ostrożnie wziął go w dziób i otworzył, odsłaniając malutki obrazek w środku.
To zdjęcie mojego drogiego kolegi, Pearl. Była najlepszą żeglarką, jaką kiedykolwiek znałem. Straciłem to w czasie burzy wiele lat temu. Kapitan Gulbek uśmiechnął się do nich promiennie. Dziękuję, przyjaciele. To dla mnie cały świat. Aby okazać mi wdzięczność, mam dla was również mały skarb. Podfrunął do stosu muszelek i wyciągnął błyszczący srebrny kompas. Ten kompas zawsze będzie wam wskazywał drogę do przygody. Używajcie go dobrze. Peter i Whiskers podziękowali mu, a następnie wrócili przez zatokę. Whiskers ostrożnie sterował małą łódką, podczas gdy Peter szybował nad nimi. Gdy dotarli do brzegu, razem spojrzeli na kompas. Więc dokąd dalej, kapitanie Whiskers? Peter zażartował. Whiskers uśmiechnął się. Gdziekolwiek, byle nie nad wodę. Ale może, tylko może, czeka nas kolejna przygoda. I po tych słowach dwaj przyjaciele roześmiali się, gotowi na to, co przyniesie im wspólna podróż.